Rozmawiamy dzisiaj w miejscu nietypowym, bardzo szczególnym, bo to mieszkanie Tomasza Stańko, które z jednej strony jest siedzibą Fundacji imienia Tomasza Stańko, a z drugiej strony stało się studiem nagraniowym, gdzie została zarejestrowana płyta zespołu EABS, Reflections of Purple Sun. Jak do tego doszło?
Zespół EABS stworzył tak projekt dedykowany tacie, też z okazji toastu i taka była świetna energia w ramach tego koncertu toastowego, że było to oczywiste, że to nie może być koniec i no i w związku z tym powstała koncepcja, żeby powstała też wersja płytowa tego projektu. No i pomyślałam, że wow, to w ogóle super, no to bardzo, ja w ogóle tak bardzo bym chciała, żeby to mieszkanie po prostu nie było tylko miejscem, gdzie przychodzę podlewać kwiatki. I oczywiście robię tutaj jakieś różne spotkania, ale chciałabym, żeby się jakby bardziej ono uczestniczyło też w życiu kulturalnym. No i właśnie tak powstał pomysł, żeby zrobić tutaj to nagranie. To mieszkanie jest akurat dobrą ma akustykę. To jest mieszkanie, które zostało stworzone z strychu, więc ono nie jest takie bardzo, bardzo wysokie, co robi dobrze dla akustyki. Na pewno ta cała kolekcja też dywanów doskonale wpłynęła na dźwięk i mimo że to była bardzo poważna taka żonglerka, jeżeli chodzi o rozstawienie wszystkich, bo tutaj tam w kącie, gdzie jest pianino, siedział pędziwiatr, tutaj sekcja dęciaków tutaj, perkusja tutaj, tutaj na tym stole, który widzimy przed sobą, była rozstawiona cała konsoleta i wszystkie te sprzęty, które są potrzebne do nagrywania, więc to naprawdę była dosyć poważna, poważna operacja, ale myślę, że efekt był fantastyczny no i Reflections of Purple Sun to są jednym z moich ulubionych albumów i bardzo sobie lubię go słuchać. Myślę, że tacie też by się podobało. No i w ogóle z ciekawostek to też właśnie przed tym nagraniem chodziłam po sąsiadach, znaczy zostawiłam pierwsze chyba karteczkę na dole, tak jak się robi remonty, to ja zostawiłam karteczkę: no, szanowni sąsiedzi, tutaj w dniach takich i takich będzie dosyć głośno, bo robimy nagranie. I na wszelki wypadek jeszcze obeszłam sąsiadów. I ja sąsiadzi mówią, że niektórzy mówili: cholera, ale my właśnie wyjeżdżamy, to proszę, może można, nie można <laughs> przełożyć tego nagrania. <laughs> Więc było to bardzo zabawne i oni rzeczywiście bardzo lubili, kiedy tata tutaj ćwiczył i im trąbił, więc myślę, że trochę tęsknią i więc super. No więc jakby mam nadzieję, myślę sobie, że to nie koniec. Właśnie też bardzo fajnie, bo tuż pod oknami taty powstał skwer jego imienia, więc będziemy mogli teraz grać z okien właśnie w stronę tego skweru. A na razie zapraszam na Jazzową Jesień, by usłyszeć spojrzenie EABS-ów na Purple Sun.
I ten koncert 17 listopada o godzinie 19 na finał 22. Jazzowej Jesieni. Czy możemy powiedzieć, że to będzie najbardziej energetyczny koncert całego festiwalu?
Myślę, że na pewno będzie miał totalną moc. Chłopaki lubią grać tak po prostu bitowo i no, tak mocniej, więc na pewno będzie power. Też zapraszam przy okazji na dwa wydarzenia, które będą towarzyszyły festiwalowi. Będzie to instalacja mamy, instalacja artystyczna, która jest co roku. W tym roku mama powiedziała, że właśnie jej instalacja będzie taka dynamiczna i energetyczna, więc myślę, że świetną będzie parą właśnie do koncertu EABS-ów. A drugim wydarzeniem jest wystawa fotografii Jarka Wierzbickiego, na którą bardzo się cieszę. Jarek Wierzbicki naprawdę bardzo kochał tatę i był wielkim, ogromnym fanem, więc jego wystawa i jego wspaniałych fotografii, portretów taty będzie pięknym dopełnieniem i częścią festiwalu.
Czyli w tym roku podczas 22. Jazzowej Jesieni w Bielskim Centrum Kultury imienia Marii Koterbskiej nie tylko trzy koncerty od 15 do 17 listopada, ale także wystawa fotografii Jarosława Wierzbickiego i instalacja artystyczna Joanny Stańko. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy serdecznie.